Witam wszystkich, z tej strony Kador, a to jest kolejny odcinek z Bus Simulatora dwadzieścia jeden. Dzisiaj po raz kolejny wcielę się w kierowcę autobusu, no i dzisiejszą trasę zrobię Mercedesem, poprzednio jeździłem Manem. Ja ogólnie póki co posiadam trzy autobusy, bo w sumie musiałem je kupić, by wykonać początkowe misje fabularne, ale oczywiście autobusów jest więcej i będę chciał w następnych odcinkach na pewno je kupować. Dobra, no to zanim zacznę dzisiejszą trasę, to chciałbym ją najpierw stworzyć, gdyż nie pokazywałem w poprzednim odcinku, jak tutaj wygląda tworzenie tras. Więc no to jest ogólnie mapa, a przynajmniej dzielnica, do której obecnie mam dostęp. No i tutaj są widoczne różne trasy, jakie mam potworzone. Na chwilę obecną jest to pięć tras, więc stworzę sobie szóstą. Więc klikam tutaj. No i teraz mam przystanki do wyboru. Mogę sobie zaznaczyć, nie wiem, powiedzmy cztery. Awansuj przystanek autobusowy na wyższy poziom. Aha, dobra, dobra. Jak nie jest odpowiedni poziom przystanku, to nie może obsługiwać więcej tras. Okej, warto to zapamiętać. No i wiecie, możecie tutaj mieć, nie wiem, pięć przystanków na trasie, możecie mieć piętnaście. To w sumie jak chcecie, by wasza trasa była długa. Ale też trzeba zwrócić uwagę na inną rzecz, czyli przystanki mają zapotrzebowanie. Te fioletowe, no to tutaj jest niskie zapotrzebowanie, a to są, jak jest strzałka jeden, strzałka w górę jeden, to znaczy, że jest wysokie zapotrzebowanie, a strzałka w dół i jeden, no to znaczy, że to jest niskie zapotrzebowanie, więc jak zrobimy z samych fioletowych, no to raczej tam za dużo pasażerów nie będzie, więc trzeba robić albo z przystanków, na które jest duże, duże zapotrzebowanie, albo takie po prostu zbalansowane. Plus są jeszcze godziny szczytu, czyli w jakich godzinach przystanki są najbardziej oblegane. No to ja sobie stworzę taką, powiedzmy, optymalną trasę, żeby były na niej zarówno przystanki rzadko odwiedzane przez pasażerów, jak i takie trochę popularniejsze, czyli nie wiem, niech będzie jeszcze tutaj i może by cała trasa kończyła się... Nie, to czekajcie, wtedy będzie złe zapotrzebowanie, to czekajcie, tako, tako i niech będzie tako, czyli siedem przystanków, a nie, w sumie trochę... Dobra, to bez tego może ostatniego przystanku, albo nie, bez tego przystanku. I teraz trasa jest zoptymalizowana. Mogę sobie zmienić nazwę, ale ja w-, chyba sobie zostawię trasa sześć. Mogę zmienić typ trasy, bo mamy tu do wyboru pętlę oraz wahadło. Pętla, czyli po prostu muszę się przejechać tą trasą do samego końca. No i teoretycznie to jest jej koniec. Następnie mogę znowu od początku ją przejechać. A jak weźmiemy wahadło, no to musimy zrobić, najpierw przejechać się w jedną stronę tą trasą, a potem jeszcze dokładnie tą samą trasą wrócić z powrotem, tak jakby, więc tak to wygląda. No i co, chyba trasa stworzona, no to zastosuj zmiany.
I teraz trasa szósta. Możemy ją sobie oczywiście ponownie edytować. Tutaj są różne statystyki. Możemy usunąć albo też... A to co jest? Z tego menu za bardzo nie korzystałem, ale też w sumie dopiero w tej grze zaczynam. No i dobra, klikam teraz jedź teraz i wybieram autobus. Ja jestem obecnie w tym Mercedesie, więc od razu go sobie wybiorę. Ale możemy... O, czekajcie, w autobusie jest śpiący pasażer. No i się już obudził. Oczywiście możemy wsiąść do dowolnego autobusu, nawet do tego, którym jedzie nasz pracownik i po prostu mu go zabrać. No bo kurczę, my tu jesteśmy szefem, więc <laughs> możemy robić co chcemy. Dobra, trasa zaznaczona. To jedziemy, bo się tutaj jakieś korki zrobiły przez to, że ja tak tutaj stałem sobie. No szybciej, szybciej. Mam czterdzieści sekund do następnego przystanku. Także w drogę. No i zobaczymy też, jak szybko, jak szybko uda mi się ukończyć tę trasę. Kurczę, coś daleko ten pierwszy przystanek. <laughs> Myślałem, że go ustawiłem gdzieś bliżej. Ogólnie mam teraz misję fabularną, która polega na podniesienie poziomów przystanków w konkretnej dzielnicy. By móc podnieść poziom przystanku, no to musimy dosyć często na nim bywać i zabierać tam pasażerów. Wtedy możemy podnieść jego poziom i chyba jak podniesiemy wszystkie albo większość przystanków, to wtedy wzrasta też poziom dzielnicy. O, tutaj jedzie mój pracownik. No i co teraz? Ja tu się często wpycham, bo serio ten ruch, drogo- ruch drogowy w tej grze jest tak uproszczony, że czasami nas puszczają, mimo iż nie powinni nas puszczać, bo oni mają pierwszeństwo, ale i tak nie przejadą, bo czekają, aż my przyjedziemy, więc ja tutaj się dosyć często na pewno będę wpychać, bo to nie jest tak jak w Eurotrucku niestety, także nie ma co. Okej, no to teraz do kolejnego przystanku.
My hair, it's constantly growing.
Czekam, aż odblokuję sobie więcej malowań autobusów, więcej lakierów, bo póki co mam takie jakieś podstawowe kolory, no ale zobaczymy, kiedy, kiedy odblokuję jakieś nowe.
I need to change. When can I come?
W ogóle zauważyłem jedną rzecz w tej grze, która nie pamiętam, czy była w poprzedniej części, musiałbym sprawdzić. Zaraz wam ją pokażę, o ile będę mieć jak.
Tylko to będzie bardziej widoczne, jak będę skręcać w prawo. W sensie, jeżeli skręcamy w prawo, a mamy kamerę w takiej domyślnej pozycji, czyli tak jak teraz, nawet jeżeli nie dotykamy myszki, tak skręcimy kierownicą w prawo, to kamera nam się sama tak delikatnie obróci, żeby, wiecie, ułatwić nam widoczność. I to jest spoko.
Have you seen that new villa they built in Lakeview?
Ok, nie trzeba reszty.
It's so nice.
Nikt więcej nie chce biletów, tak więc jedziemy na kolejny przystanek. Póki co jest dosyć mało pasażerów, więc jeszcze nie będę sprawdzać biletów, ale na pewno, <laughs> na pewno to dzisiaj będę chciał zrobić.
Just use your indicators, won't you?
A dobra, czekajcie, może skręcę teraz w lewo. O, kamera się obróciła, mimo iż ja myszką nie, rusz- nie ruszyłem.
Notice the strange absence of dog lights.
I to jest spoko, bo możemy sobie jeździć nie dotykając myszki, a tak czy inaczej kamera się obróci. O, tak jak teraz, byśmy mieli widoczność, czy tam nie ma przypadkiem jakiegoś pieszego, czy innego samochodu. O, jeden z pasażerów musi wysiąść. No to jest... No dobra, tutaj cię wysadzę. Na szczęście trafiłem na jakiś przystanek po drodze, więc możesz sobie tam wysiąść. Dobra.
I'm a lacrosse dad. It's like a soccer mom.
No spoko, jeżeli jakiś pasażer chce wysiąść, a akurat jesteśmy blisko jakiegoś przystanku, bo jak mamy się tak zatrzymywać gdzieś na środku drogi czy coś, to trochę lipa.
Instead of going by car, we take the bus.
O.
I love seeing the water.
Dobra.
I could spend hours staring at it. Hello? Yeah, it's James.
W ogóle możemy sobie tutaj otworzyć okno kierowcy.
So, is the deal still on?
Chyba w każdym autobusie, tak mi się wydaje.
I see. Right. See you there.
Taka ciekawostka. Kurczę, ruch w tym mieście. Czasami się jeździ i jest dosyć mało samochodów, a czasami jest jak teraz, że stoimy i stoimy. Ale w sumie też tak było czasami w osiemnastce, że te samochody się tak jakby blokowały czy coś, to wtedy ja, ja, ja starałem się wtedy jakoś je wymijać czy coś, bo to było najlepsze rozwiązanie.
I used to go to Chinatown often, but the fortune cookies always had those awful parties, so I stopped going there.
Proszę wsiadać.
I like quiet.
No i trzeba też docenić ogólnie zmianę klimatów. O, czekajcie. Nie mam czasu podziwiać widoków, bo trzeba tu bilety sprzedawać.
Thanks.
Dobra, jeszcze ktoś chce bilet? Nie. Mamy tutaj amerykańskie widoczki, bo mapa z osiemnastki.
I tried to reach Stefan, but he's not picking up his phone.
No ona to, ona to były takie europejskie, chyba takie niemieckie klimaty, a tutaj mamy...
I think he's still sick. Or sick again? I've lost track.
Tutaj to chyba nie wiem, czy twórcy się nie inspirowali yy, właśnie zachodnią częścią Stanów Zjednoczonych.
Więc są tutaj zupełnie inne widoczki, inna roślinność, inne budownictwo. Także wow, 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 wow. Dobra, <laughs> udało się zatrzymać na tym czerwonym, ale muszę mieć taką kamerę, bo nawet nie widzę, kiedy się zmieni na zielone.
Every time I call I T to computer doesn't work, they just tell me to turn it off and on again.
Nie wiem, czy, nie wiem, czemu tu jest napisane specjalna wycieczka w sumie. Od czego to zależy,
And the cross that. It's like soccer mom, but instead of going by car, we take the bus.
co tutaj jest widoczne. Nie wiem. O, dobra, dobra, ja się patrzę, a tu... Kurde, nie ten przycisk. Nie ten przycisk, okej. <laughs> Pomyliło mi się. No jest, jest ogólnie tutaj dosyć sporo klawiszologii do zapamiętania. No to w sumie tak jak w farmingu, więc to jest kwestia przyzwyczajenia. Hmm, w sumie to chyba dobra pora, by sprawdzić bilety. No to zamykam drzwi i teraz.
Here.
Wait a second. Hold on.
Where is it?
No dobra, wszyscy mają bilet, ale coś tutaj tych pracowni-, coś tutaj tych <laughs> pasażerów nie ma zbyt dużo.
There it is.
No to jedziemy dalej. Chyba zostały mi do końca trasy jeszcze dwa przystanki.
Spring intervention is my favorite.
Ale ogólnie to czekam też, aż mi się odblokuje właśnie ta europejska mapa. Chyba trzeba wykonać albo ileś tych misji fabularnych tutaj, albo trzeba je wszystkie ukończyć, nie pamiętam, i dopiero wtedy ta europejska jest odblokowywana.
Oh, thank God. I managed to catch the bus. Wait, is this even the right bus?
No i wiecie, ja będę chciał sobie ją sprawdzić, jak ona się zmieniła też. No podejrzewam, że zbyt dużych zmian tam nie ma, ale jednak jakieś na pewno są, więc bym sobie to porównał. No ale no nie mam jej, nie mam jeszcze jej odblokowanej, także to będzie musiało jeszcze poczekać. O kurde!
Get worse every day.
A dobra, myślałem, że ten typ we mnie uderzył. A tam było, że wjechałem w dziurę. Gdzie tam była dziura?
I recently went camping with my family.
No dobra, może i była.
A good friend of mine, Josh you know him by chance?
Może i była, tylko... O, tu chyba też była dziura. One są czasami tak słabo widoczne.
Recommended a very nice spot, Coyote Bush.
Ło, czekajcie, przejechałem.
What a weekend. We were sitting by the fire, telling stories.
Tutaj jest chyba dziura też po prawej stronie.
My daughter is getting pretty good at telling stories herself.
Kurde, czemu ja... Czemu ja klikam... Dobra, już wiem, czemu ja klikam.
She wanted to stay awake the whole night to tell stories.
Ja jestem przyzwyczajony trochę do E T S-a, bo w E T S-ie się zmienia kamerę klawiszem jeden oraz dwa, a tutaj się po prostu myszką scrolluje i tak się zmienia kamerę i ja mam jakieś dziwne przyzwyczajenie w E T S-a, z E T S-a, mimo iż dawno nie grałem, ale jednak wiecie, te przyzwyczajenia są czasami dosyć silne, co nie?
It was getting so late. We wanted to go hiking the next morning, so I asked her if she could just close her eyes for a second. Before you know it, she was fast asleep. The next morning, she was already wide awake when I came out of the tent. Children, I tell you, they're so
Ugh. It's way too hot outside.
Normalny, jeden przejazd.
Thanks.
I tutaj też równiutko. Ej, w ogóle on chyba miał telefon, co nie?
I would like a ticket.
Czyli to by było... To wyglądało, jakby on, wiecie, płacił zbliżeniowo.
Thank you.
Hmm, ciekawe. No to chyba to jest yy, przedostatni przystanek, więc ja jeszcze raz sprawdzę bilety. Tutaj weszło...
There it is, again.
Tutaj wsiadło kilku nowych
There it is.
Here's the ticket.
pasażerów.
And here's a picture of my cat.
You asked me already.
No dobra, czyli macie bilety, no to fajnie. A czekajcie, bo deszcz zaczął padać. Co jest? Których drzwi nie zamknąłem? A nie, dobra. Już wiem, już wiem. No jeden z pasażerów słucha bardzo głośnej muzyki. Nie mogłeś, kurczę, zacząć słuchać, kiedy <laughs> stałem na przystanku?
Oh, I'm sorry.
Proszę o ciszę. Dobra, to jedziemy na ostatni przystanek. Przejecha- przejechałem chyba przez dziurę, aczkolwiek zrobiłem to na tyle wolno, że, <laughs> że mi... że nie dostałem za to minusika. Tutaj proszę bardzo, jakiś Chinatown. No i ostatni przystanek. Ej, co jest? To wygląda, jakby oni parasolki nieśli, widzicie? Ale nie ma parasolek. <laughs> To są właśnie te błędy w tej grze. Aczkolwiek, o, w sumie czekajcie, bo jedną rzecz zauważyłem, że jak ja wysiądę... O, dobra. Czyli to jest jakiś błąd. Bo wcześniej jak wysiadłem sobie, jak robiłem trasę poza odcinkiem, to po prostu trzymałem parasolkę. I to mnie zdziwiło, taki szczegół, że jak deszcz pada, to moja postać trzymała parasolkę i ona faktycznie była, ale tutaj jesteśmy świadkami jakiegoś błędu, jakich jest w tej grze na chwilę obecną <laughs> dosyć wiele i udało mi się to uwiecznić na materiale. Więc to był ostatni przystanek, a nie wyskoczyło mi podsumowanie, no bo jak mówiłem w poprzednim, w pierwszym odcinku, to tutaj podsumowanie się pojawi dopiero, kiedy tutaj wbijemy tak jakby punkty całego dnia, a robimy to no wykonując te, dostając te plusiki za kierunkowskaz, za... Właściwie chyba to bardziej za te rzeczy, jakie są na przystankach, jeżeli wysadzimy pasażerów, jak pasażerowie wsiądą i tak dalej, no to za to się to dostaje.
No i z racji tego, że wziąłem typ trasy pętla, no to mogę sobie teraz po prostu, wiecie, bez żadnego problemu pojechać nią jeszcze raz od samego początku i tak w nieskończoność. Bo jakbym wziął wahadło, o tam znowu autobus mojego pracownika, jakbym wziął wahadło, no to wtedy musiałbym dokładnie tą samą trasę przejechać jeszcze raz, tylko że z powrotem. No jedź, gościu. W sumie, czekajcie, ja sobie może podniosę poziom tych przystanków, które już mi tam pokazało wcześniej, że mogę podnieść. Yy, nie ten klawisz. A nie, czekajcie, bo jak kliknę Tab, by otworzyć mapę, to tak czy inaczej czas w grze będzie lecieć. Bo tak to działa tym razem, więc ja może chociaż sobie stanę na pierwszym przystanku, by tutaj nie blokować drogi. Ale ja ogólnie mam wrażenie, że dosyć często w tej grze pada. Może aż tak troszeczkę zbyt często. No właśnie, jak się zatrzymamy na przystanku, to wtedy u góry ekranu, jak wsiądą pasażerowie, no to wtedy dostajemy te plusiki. W sensie ten pasek tam rośnie. Dobra, czekajcie, to ogarnijmy sobie poziom przystanków. Tutaj jest na drugim poziomie, a może być już na trzecim. No to sobie podniosę. Wtedy jest chyba na nim więcej pasażerów i więcej tras może on... I, więc, i wtedy więcej tras może dany przystanek obsłużyć. To chyba tak działa. O, i ukończyłem jakieś zlecenie. Jeszcze jakiś przystanek mogę podnieść? O, ten tutaj na przykład. No trzeba to, warto to od czasu do czasu robić. Ale ja tutaj nie będę już sprawdzać wszystkich przystanków. No myślę, że nie będę jechać drugi raz tej trasy. Bez sensu. Po prostu w następnym odcinku, no wiecie, te odcinki, ta seria raczej będzie dosyć, dosyć długa mi się wydaje. Różne rzeczy będę chciał robić, czyli od czasu do czasu może jeździć jako kanar i sprawdzać po prostu bilety, ale też wiadomo, kupować nowe autobusy, jeździć jakimiś nowymi trasami w nowych dzielnicach. No jest tutaj trochę rzeczy do roboty. O, zaraz tu pracownik we mnie uderzy. No ale ja też czekam na aktualizację do tej gry, by polepszył się trochę jej stan graficzny, jak również jeżeli chodzi o jej optymalizację. Tak więc w tym materiale to już chyba będzie wszystko.
All right, great.
Jeżeli wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Cześć!
Hi.